Hej kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek. Tym razem jest to kolejna paczka z okazji moich urodzin. Jest to paczka od funtree. funtree E U tak dokładnie. No i tak ogólnie tutaj mamy przeszkody dla hobby horse'ów z okazji właśnie moich urodzin, jak już powiedziałam. No i tak w poprzednim odcinku trochę mówiłam właśnie o, o tym projekcie, czyli serialu, tak? Właśnie, no, już zaczęłam nad nim pracę. Yy, no, myślę, że pojawi się tak do dwóch, trzech miesięcy na kanale, ale musicie być cierpliwi. No jednak taka praca nad serialem trochę zajmuje. Doku- jeszcze muszę właśnie zebrać głosy właśnie od aktorów i takie tam, więc wiecie, to trochę też potrwa. Dobra, zacznijmy otwierać. Wow, zobaczcie, jak one są ładnie zapakowane. Tutaj mamy jeszcze taką wstążeczkę. Dobra, otwórzmy je sobie. Okej, słuchajcie, jakie one są ciężkie, o kurde. Dobra, poczekajcie. Tutaj najpierw wyjmę z tego. Karton sobie odłożę. Um. I tak, słuchajcie, to są właśnie te przeszkody. Tutaj sobie je otworzę. Dziękujemy. To dla nas ogromne wyróżnienie, że zostaliśmy przez Ciebie wybrani. Razem z tą przesyłką chcemy Ci przekazać część radości i pasji towarzyszącej powstaniu Twojego produktu. Wykonaliśmy i zapakowaliśmy go dla Ciebie osobiście. Życzymy Ci dobrej zabawy. No i ogólnie taka karteczka. O, zobaczcie, tutaj jeszcze jedno takie, taka jakby ulotka. Tutaj mamy: pamiętaj, przy dużym wietrze lub nierównej nawierzchni użyj dołączonych dodatkowych mocowań. Aha, dobra. E, tutaj właśnie mamy takie. O, zobaczcie. Takie metalowe, wiecie. O. E, I mamy właśnie te, te tyczki, jakby w sensie wiecie, o co chodzi. Te, jak się wkłada te, no. I tutaj mamy tyczki, takie drewniane, jakby nie ma ich jak złamać, bo one są, wiecie. I sobie zaraz możemy przetestować takie przeszkody, tylko takie niskie dzisiaj skoczki, bo trochę jest właśnie mokro.
Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't Be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love.